Halo, halo, cześć, witam, dzień dobry, witam serdecznie już w trzecim odcinku z nowej serii, no w sumie już jedna, bo rozpoczęta, ale od zera do platyny w LEGO Star Wars Saga Skywalkerów, więc bez przedłużania rozpoczniemy od zdobycia tego klocka tu. A, bo tego mogłem użyć jeszcze. 1200! Oj, oj, dobra, trochę tego jest, tak. Się nie przejmujemy i rozpoczynamy mały problem.
Ani, ukryj się! Już!
Do statków, szybko!
Będzie bezpieczny.
Wicekról powinien być w sali tronowej.
Ale to mój statek!
Zajmiemy się tym.
Pójdziemy naokoło.
<laughs> Darth Maul.
Uważaj i pamiętaj swoje szkolenie, Obi-Wan.
No, to już wiem. L2. Okej. Oj. Okej.
Ucieka nam.
Mamy towarzystwo!
Klocki potrzebuję! Hop i hop. Okej. Tak. Hop. Monetki. Monetki. Oj, interesują mnie monetki. A tu mogę się dostać? Oj, jednak chyba nie. Jednak mogę. O. Perfekto. A mogę cię zniszczyć? 1 na 5. Okej, czy to jest do mini zestawu? Ma. Lecimy.
Znów droidy, mistrzu.
Przybyło wsparcie. Tak jest!
Okej. Oj. Dobra.
Okej. Nie wiem, czy dobra, to jest kółko. Okej.
Bawi się nami. Chodź, nie możemy mu na to pozwolić.
Jedi? Muszę coś zrobić.
Okay. Nie podoba mi się to, ile trzeba kasy na pozbierać na te kochane elementy. Dobra, no, z platyną będzie ciężkie, ale po to jest ta seria, tak?
Co za skok. Mnie by nie starczyło sił. Znajdźmy jakąś inną drogę do niego.
Okej. O. Prawdopodobnie wbijaniem...
Teraz masz kłopot.
Właśnie wbijaniem tych wszystkich zajmę się prawdopodobnie po skończeniu fabuły, tak widzę. Nawet tego chyba pierwszego nie dobiję. Już poczekaj, bym przeszedł tutaj tylko, zniszczył te boksy.
Bo nie ma fulla, jakim prawem? Daj tego fulla. O. Robiło pierwszego fulla. O, o. Tu jest. O Boże, pod X-em jest unik, dobra. Zapamiętać. Unitki! Okej. Chodź tu.
Te bariery są bardzo niebezpieczne. Ostrożnie.
Zepsuta.
Więc otworzymy ją ręcznie.
O Boże, to jest ten. Aha. O. Dobra.
Znowu?
Cierpliwości, padałanie. Pokonamy tę przeszkodę.
Tu czerwony. Nie, nie. Tu zielony. Okej, wiem już. Tu niebieski. Nie. Żółty zostawiamy. Zielony. I teraz niebieski. O.
Unieś swój miecz, Obi-Wanie. Bitwa trwa dalej.
Ja też cię nie lubię. Niestety nie zobaczę, czy to trochę jest. Au. Będzie pokazane najprawdopodobniej, że została wbita, ale
Moc jest z nami.
od czego była, to się dowiemy dopiero po misji.
Zwyciężymy.
No, ja muszę zbierać. Okej, ten. O.
Obi-Wanie, obiecaj, że wyszkolisz chłopaka.
Tak, mistrzu.
<laughs>
To koniec tego małego powstania, wasza wysokość.
Wicekrólu, to wasza okupacja dobiegła końca.
Za nią! To tylko zmyłka!
A teraz, wicekrólu, omówimy nowy traktat.
Musimy coś zrobić, Artu!
Ojoj.
Ups! Jest na autopilocie!
Nie mógł wziąć swojego statku?
O.
Gangany wojowniki! Majsy gotowe zrobić swoje zadanie.
Musi walczyć, mieć wielką, wielką armię.
Generał Jar Jar! Moisy muszą wyruszać już na bitwopole!
Mały problem.
Kontynuuj. Ja nawet nie wiem, jakie wyzwania były. Mini zestawy brak.
Już, Jar Jar! Moisy muszą iść do reszty!
Tak, Moisa wie, gdzie oni iść. Za Moisą.
Dobra, już tylko bym sprawdził, jaki był opis trofea. Tu i tu. Osiągnij mnożnik bojowy wartości 30. Okej. Okay. Jeszcze jedną rzecz sprawdził. O, to. Postać. Ciemna strona, on jest do kupna? Tak, do kupna. 200 tysięcy. A, Vadera mam z... jak to się nazywa? Bo, z postaci. Dobra, bo ja mam dodatkowe postacie. I my wracamy do Jar Jara. Gdzie jest Jar Jar? To jest Jar Jar Binks. No, baby, nie no, to jest Jar Jar Binks. To był ten drugi. Bohaterowie. O. Dobra, lecimy.
Juhu! Moisa tu potrzeba twojej pomocy.
Przygotowania. Rozpocznij.
Moisy wszyscy! Trzeba...
Kapitanie, Moisy idą jak szybko mogą. Moisy zauważyły, że bumbumy znikły. Spadły może na ziemię? Twoisy pomogą znaleźć może.
Jar Jar! Moisy muszą pomóc z załadunkiem! Poszukaj no bum-bumów!
Okidoki, Moisa na Moisę niech liczy.
Moisa myślała, że wielki kloc się nie ruszy.
A to chyba nie od tego.
Pozbyć się trzeba z...
Nie wiem.
Jar Jar tego zachowa błyszczącość.
Okej.
Totalnie nie mam pojęcia, co pewnie nie jest do misji, ale mówi się trudno, tak? Zawsze będzie klocek. Jak się do tego dostać mam? Jak się zastanawiam. O, tu na pewno nie. Czy coś z tym? Nie. Albo to jest do tego. A może ja tego otworzyć nie muszę. O, czyli to jest do misji. Dobrze robiłem. Tylko w złym miejscu szukałem. Tu. No i pięknie. I wracamy. Halo, halo, witam, dzień dobry.
O, twoisa wszystkie znalazła. Dobrze.
Ale to wyrzucę.
Moisy gotowe do wojowania.
Zrobione. Teraz dobrosłusznie odpoczywanie.
Jar Jar, Moisy muszą iść. Bitwa czeka!
Właśnie, ciekawe tylko sprawdził, to było w tym chyba? Nie. O w ten sposób. To już było, to było, to było. Zostały dwa jeszcze poziomy.
Dobra. Gungacie... No, co? Poziom kolejny? Gungacie na gigancie, tak. Robimy dwa poziomy w jednym odcinku. Czy ile? Z 22 minuty. Dobra. Ja i tak robię aktualnie zapas na 4 filmów, więc wszystkie komentarze będę czytał później. A na razie co? Teraz dziękuję za oglądanie. Widzimy się za 2 dni znowu w serii od zera do platyny. Wyjaśniając, Spider-Man teraz chwilowo będzie opóźniony znowu. Znowu zapomniało mi się o nim, dlatego są nagrane 4 odcinki z od zera jak do platyny. Od zera do platyny w Lego Saga Skywalkerów i po tym rozpoczynam po prostu nagram już zapas też ze Spidermana i w międzyczasie będę to starał się przewlekać. I od razu mówię, będzie zmiana godzin odcinków z 18:30 na 16:30, więc co, widzimy się za 2 dni w serii od zera do platyny znowu o 16:30. Także co, dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się i cześć, cześć!